Witam serdecznie w nowym roku. Chciałem wszystkim złożyć e, życzenia wspaniałego i pomyślnego, szczęśliwego nowego roku i zapraszam oczywiście na tegoroczne moje wypady rowerowe. O ile zdrowie i siły dopiszą, to będziemy w nowych miejscach. Hello! Pierwszy nasz wypad tegoroczny. Mamy styczeń, w horyzoncie niebieściutkie. Nie ma już takich burzowych chmur, jak było kilka dni temu. Wiatry, wiatry, deszcze, a śniegu ani, ani trochę. No i po drodze zatrzymam się jeszcze. Właśnie tu będzie parking taki. Zobaczycie mnie, jak wyglądam w nowym roku.
Na chwileczkę się tutaj zatrzymamy. Witam serdecznie w nowym roku. Chciałem wszystkim złożyć e, życzenia wspaniałego, pomyślnego, szczęśliwego nowego roku i zapraszam oczywiście na tegoroczne moje wypady rowerowe. O ile zdrowie i siły dopiszą, to będziemy w nowych miejscach. Hello! A skoro już tutaj jestem i skręciłem do lasu, to może sucho jest takie, poszycie jest suche tutaj. Oczywiście monotonno i bez barw. Jakby tutaj śniegu było trochę, no to by było ładnie, ale niestety, no jak widać, niebo jest pogodne. No, mamy tam trochę zimowego słoneczka za chmur.
No. No i teraz pojedziemy sobie dalej. Oczywiście mój rowerek bez zmian. Mam tutaj licznik, a już teraz nie dojrzę, ile tam wy zobaczycie, ile tam jest kilometrów. E, tu jest taki, taki ten koszyczek na kamerę plastikowy zrobiony w lekkiej konstrukcji, żeby nie obciążać ten. Mam lusterko, o tam widać moją łepetynę. Bidon wziąłem dzisiaj. Oczywiście rękawiczki te cieplejsze, światełka. Akurat baterię wymieniłem, bo to teraz to może mnie ciemność na dworze spotkać. Ja będę wracał od wnuków. O, jak ładnie świeci. Dzwonek, dryn, dryn. To nie dzwoni. O, jaki słaby ten dzwonek. No i tylne światełko. Gdzie ono tu jest? O, tutaj świeci. Przyrządów nie wziąłem, bo to krótka trasa. Także nie ma. No poza tym strasznie trzęsą te przyrządy. Tak klekoczą. No i tak tutaj to mniej więcej wygląda. Będziemy zaraz jechać dalej. Założymy kamerkę. No widzę, jakiś też rowerzysta jedzie.
Dobry. Dobry. Zanim ja się wykaraćkam, zimą to tak jest. Tu trzeba założyć, tam trzeba poprawić. No ale już wsiadamy na rower.